Zazwyczaj świetlica eksploduje energią i pomysłami dzieci.
Masz tutaj sobie możesz zbudować.
Ostatnio nawet dzieci przygotowały listy z prezentami. Ale nie zawsze jest miło i radośnie. Są dni, kiedy dzieci opowiadają o swojej trudnej sytuacji. Proszę, pomóż mi sprawić im wartościowy, mądry i sensowny prezent. Może to być prezent rozwijający umiejętności sportowe, poznawcze, artystyczne. Co wybierasz? Podarujemy dzieciom coś więcej niż prezent?
Akcja.